Yo, z tej strony two high, dzisiaj jesteśmy na C S G O Skinsie, na którym jak widzicie mam dwadzieścia siedem tysięcy w balansie. Jest to naprawdę, naprawdę dużo. Oczywiście z kodzikiem two high dziesięć procent bonusu, darmowe dwa złote dziesięć groszy na przetestowanie strony. I jak widzicie, dużo metod płatności, macie bliki, macie karty, macie przelewy, skiny, krypto. Jest wszystko, czego chcecie. Oczywiście doładowując z kodzikiem two high za dyszkę, macie możliwość wygrania Huntsman Knife'a Knighta i Fashion Knife'a Black Laminate. Doładowując za osiem czterdzieści tylko Fashion Knife Black Laminate, więc jest opcja. Oczywiście z kodzikiem two high dostajecie standardowe bonusy. Tu macie wszystko napisane i jak to wygląda, a my przejdźmy od razu do Case Battle. Od razu Case Battle'a i od razu wbijmy w taką za tysiąc dwanaście złotych. dwadzieścia skrzyni. Ja wiem, że to nie będzie dla was aż tak ciekawe, ale czasami trzeba podjąć, e, decyzję, trzeba wejść. Wchodzę to na serio <laughs> i próbujemy. Próbujemy się odbić oczywiście. Najważniejsze, by coś nam poleciało. Tutaj mamy Joker Moda i ze skrzynki tej może polecieć najlepszy przedmiot No Wow Rogue, warty dwieście dwadzieścia do tysiąc siedemset sześćdziesiąt, a sama skrzynka kosztuje, e, pięć dyszek. Myślę, że naprawdę spoko opcja. Jest szansa, że wygramy coś dobrego, naprawdę, naprawdę dobrego. I mam szczerze, taką szczerą nadzieję, że te coś dobrego nam wydropi w końcu. No, ale, ale, ale sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. I co? I jak? I jak? dwieście osiemdziesiąt pięć Drozdu dropi, a ja nic. czterdzieści dwa. No oczywiście jedenaście skrzynek to go, ale bitwa kosztowała tysiąc dwanaście złotych, a w połowie jesteśmy i największy drop mój to razem siedem dych. <laughs> Przepiękna sprawa, no Drozdu trzysta pięć cały czas tam ma. Ale ja nic ciekawego nie dropię, no o co tu chodzi, o co tu chodzi? C S G O Skins, bo się pogniewamy. To jest tysiąc złotych, to jest naprawdę, naprawdę dużo. tysiąc złotych szczerze, jakbym miał teraz w gotówce, naprawdę nie wiedziałbym, co z tym zrobić. <laughs> E, więc lecimy dalej. sześćset pięć versus ja versus Love. Mm, niedobrze, niedobrze. I jeszcze gościu dropi i ma siedemset pięćdziesiąt. No chyba go będziemy tylko filować, farmić. Nie wiem, co za skrzynka słaba, że naprawdę tutaj nie ma żadnego zwrotu. Ja wiem, że to jest Jester Mode, no ale gdzie tu są pieniądze? Mamy równą szansę na wszystko, a nie dropi nam nic. No, pierwszy skin, Glitch Point. Ale co? Ale nic, nic nie dostajemy. No gościu zgarnia leciutki profit, tysiąc dwieście czterdzieści sześć, a razem wydaliśmy trzy tysiące złotych na tą bitwę, pamiętajcie o tym. Więc może troszkę z dala od Case Battle w tym momencie, a wbijmy sobie w normalne mm, skrzynki. Hat-Trick Case, Counter-Strike Case, M V P Case. No, otwórzmy M V P Case'a trzy razy może. trzysta trzynaście złotych, right. Sprawdźmy, co z tego leci.
High Seas, Royal Guard i Justice. Czy ja wiem, no sto jedenaście, wydaliśmy sto trzynaście, więc to nie jest na plus. <laughs> Nie o to nam chodziło oczywiście. A zejdźmy niżej, zejdźmy niżej, gdzieś są skrzynki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięćdziesiąt, A K czterdzieści siedem. Pierwszy raz powinno nam polecieć i poleciało, i poleciało, więc nie dyskutuję dalej, zostawiam sobie. Oczywiście w Exchangerze można sobie to wymienić na innego skina, jak widzicie, nawet na stickera. Wszystko można wybrać, dwa skiny, też na jeden można, nawet dwadzieścia na jeden, więc nie, nie trzeba się bawić w wypłatę e, dużej ilości skinów, a możecie od razu zgarnąć co trzeba. Tu się dzielimy pięć skrzynek Jesterze. No, wrzuć jeszcze jednego bota i lecimy Patiro. Mam nadzieję, Patiro. E, mam nadzieję, że no będzie czym się dzielić. Będzie czym się dzielić, bo tu jest Jesterek. trzysta czterdzieści pięć. Dajcie te Holding Down. No i dwa razy to przeleciało. No jeden raz wystarczy i mamy czym się dzielić, ale no ja... Jest, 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 jest czym się dzielić, jest czym się dzielić. Jest Sirski. I dobijemy jeszcze coś jeszcze, czego, czy, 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 ile mamy? Ile mamy? Ajajajajaj, to i tak nie jest na plus. Ale ważne, że dropnęło chociaż jedno, że jedno mogliśmy zauważyć, zobaczyć sobie. Wbijmy jeszcze w tą bitwę dziesięć skrzynek. Spajki zero dwa, dwa i pół tysiąca złotych wrzuca bota Adriana, lecimy z nim. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Mam nadzieję, że tu w końcu coś wydropi. Mam taką szczerą nadzieję, że no dostaniemy coś z tego Jestera, bo jak na razie <laughs> Jester dropi, dropi, ale nie może wydropić. A przydałoby się, żeby wydropił w końcu cokolwiek e, dobrego, przynajmniej mi, bo sześć skrzynek, a wydaliśmy dwa tysiące pięćset i jedna skrzynka kosztuje dwieście pięćdziesiąt, widzicie jaki drop tu leci. I najlepszy skin to Bowie Knife. Mamy równą szansę co na wszystko inne, a nie dropi nam nic innego. Znaczy nie dropi na Bowie. Drobią na jakieś tanie skiny i to widzicie dwa razy z rzędu te same tanie skiny. Gdzie jest mój Bowie Knife? Dajcie mi Bowie Knife, alright. tysiąc versus dwieście sześćdziesiąt osiem versus sto pięćdziesiąt. No nie jestem zadowolony z rezultatu. Ostatnia skrzynka Bowie. No nie Bowie, ale <laughs> też nie ma profitu, więc sprzedajmy to, co jest. No nic, dzisiejsza sesja nie była najlepsza, nie była najlepsza. Oczywiście tokeny dostajemy po każdej bitwie. Tokeny można sprzedać, wymienić w sklepie bitwy skrzynek na skinka. Też piękna sprawa. A na stronie głównej macie evencik w Królu Wzgórza, możecie wymieniać tokeny, które wygracie w skrzynkach i zdoładować w ustrzel skina również można wymienić tokeny i w handlarzu bronią też tokeny można wymienić. Przypominam, dwa konkursy na kosę, to by było na tyle i do następnego. Yo!